Cześć, witajcie na kanale Zrób to sam. Wyzwaniem tego tygodnia jest papiermache. Ja właśnie z papiermache zrobiłam tą miseczkę, którą tutaj widzicie. To jest miseczka zrobiona z gazet i właśnie pokazuję Wam, na czym polega ta technika. Zwykłą szklaną miskę przykryłam folią, tak żeby tutaj mniej więcej ściśle przylegała do szklanej miseczki. A oprócz tego mam klej do dekupażu, czyli do techniki serwetkowej oraz pędzel. Mam też skrawki podartej gazety, to jest kolorowa gazeta. Dobrze było, gdyby był to jakiś ładny kolor. Na przykład ja tutaj też mam takie kolorowe, niebieskie i czarne kawałki gazety. I zaczynam od nałożenia jednej warstwy na folię. Najpierw na boki miseczki i oczywiście też na górę. Następnie oklejam całą miseczkę gazetami i smaruję również klejem po wierzchu.
I cała miska jest już oklejona. Ma taki ładny niebieski kolor. I teraz muszę poczekać, aż klej wyschnie, czyli muszę najlepiej zostawić to tak na całą noc. Po wyschnięciu miseczka wygląda tak. Te białe ślady po kleju zniknęły, a miska wydaje się być dosyć sztywna. Postaram się ją ściągnąć. Dosyć prosto odchodzi. Nie ma tutaj problemu ze zdjęciem tej miski. I teraz wystarczy, że odetnę brzegi. Razem z folią troszkę wyrównam te brzegi. I miseczka gotowa. Naprawdę jest w miarę stabilna, sztywna, zachowuje dosyć dobry kształt i mogę do niej nałożyć na przykład dużo cukierków. W każdym razie nic bardzo ciężkiego, co by mogło zmienić jej kształt, bo jest nadal nieco elastyczna, ale właśnie mamy taką teraz małą miseczkę do przechowywania cukierków. A teraz wylosujemy temat na przyszły tydzień. I tematem wyzwania na przyszły tydzień będzie, teraz zobaczymy, co będzie, tutaj mamy dużo tematów. I to są koraliki. Koraliki, perełki, czyli wszystko, z czego można zrobić biżuterię i nie tylko. Oprócz biżuterii na przykład breloczki. W każdym razie, jeżeli będziemy mieć jakieś ciekawe pomysły, to wszystkim się podzielimy z Wami w przyszłym tygodniu. Więc jeśli jesteście ciekawi, co wymyślimy związanego z koralikami, to zachęcamy Was do oglądania filmików w przyszłym tygodniu. Oprócz tego zapraszamy Was do subskrypcji naszego kanału. Znajdziecie na nim bardzo dużo ciekawych pomysłów na rzeczy, które można zrobić samemu, na wypieki, na wszystkie ręczne pomysły. W każdym razie zapraszamy do oglądania filmików na naszym kanale. Do następnego razu, cześć!